Jedna z moich australijskich piosenek <clears throat> z roku 97. Autoportret z psem. Mój pies nie lubi psów, a ja nie lubię ludzi. Woń zadów, jazgot słów, obu nas szczerze nudzi. Czasami ktoś się zbliży, upewnić się, czym pachnę, i pies mój go poliże, i ja ogonem machnę, a ów w słabiznę mi swój nos bezczelnie wtyka i tylko po to, by z pogardą się odsikać. Więc odchodzimy w dal, nie dbając o ogładę, brodząc z połyskiem fal za swoim własnym śladem. Mój pies nie lubi psów, a ja nie lubię ludzi. Woń zadów, jazgot słów, obu nas szczerze nudzi. Czasem jak pomylony pędzi za którąś z suczek. Ja miałem już dwie żony i starczy nam nauczek, więc go do wody buch. Wrzucam wśród fal rozprysków, wprawiamy łapy w ruch i radość bije z pysków. Potem w słonecznym śnie sierść nam paruje słono, więc otrząsamy się od nosów do ogonów. Mój pies nie lubi psów, a ja nie lubię ludzi. Woń zadów, jazgot słów, obu nas szczerze nudzi. Siadamy na krawędzi, wpatrzeni w morski majak. Ja drapię się, gdzie swędzi, on liże się po jajach. Mieszamy tak dzień w dzień te piesko-ludzkie światy, wdychamy przestrzeń lśnień, rzucamy sobie patyk. Mną szczęsny skowyt łka, jak pięknie bez człowieka. Jak pięknie jest bez psa, zgodnie mój pies zaszczeka. I aż nas zmierzch ostudzi, siedzimy tak we dwóch, bo on nie lubi ludzi, a ja nie lubię psów.